Siema, z tej strony mordumx. Dzisiaj chciałem Wam zopiniować, zrecenzować książeczkę, którą zapowiadałem u siebie na fanpage'u. Jest to nieco starsza książka, nosi tytuł Biblia metalowca. <clears throat> Może od razu na początku powiem, że na szczęście nie zapłaciłem za tą książkę, ponieważ znalazłem ją w miejscu, w którym póki co pracuję. Jest to sortownia odpadów i myślę, że nie trafiła tam bez powodu. Co to jest Biblia metalowca? Jak ktoś z Was nie wie, jest to inny rodzaj Biblii, której mocne przesłanie przemienionego życia zostało zaczerpnięte wprost ze fascynujących historii z życia różnych muzyków metalowych i byłych satanistów. Masz możliwość przeczytać tę książkę i pomyśleć, o co w ogóle w tej Biblii chodzi. Czy rzeczywiście chcesz poznać prawdę, szukasz wyjścia, tęsknisz za prawdziwym życiem? Jeśli tak, to Biblia metalowca jest dla Ciebie. Została wydana właśnie myślą o Tobie i nie zdziw się, kiedy odkryjesz, że Biblia metalowca to najlepsza książka, jaką kiedykolwiek czytałeś. Ja nie przeczytałem jej całkowicie, bo z pewnych przyczyn było to niemożliwe, natomiast szukałem jakiegoś pozytywnego aspektu tej książki i powiem Wam, że znalazłem. I w zasadzie jedynym pozytywnym aspektem tej książki jest to, że można ją po prostu wykorzystać w celu podniesienia poziomu recyklingu w mieście. Myślę, że to jest idealne miejsce na taką lekturę.